Chodź, Łukaszku, bo też nie miałeś okazji. Chciałem Was poczęstować. W normalnych warunkach poczęstowałbym Was ciastem, ale to potem, a teraz poczęstuję Was tutaj, słuchajcie.
Boksem!
Buźka się uśmiechnęła, widzicie, o co chodzi.
Już wiem, o co chodzi chyba.
Chodźcie, kochani.
Boksem?
Zrobimy Wam malutką zapowiedź, kochani. Zrobimy Wam malutką zapowiedź tego, co Was niedługo czeka. W związku z tym, że na 15K zażyczyliście sobie, że tak powiem, otwarcie boksu Team 2010, to kolejnym boksem, który, kochani, będziemy dla Was otwierać, będzie przepiękny boks z Korei, Japonii 2002.
Czekaj.
Kochani, edycja, która posiada, uwaga, edycja, która posiada 140 kart, pięknych kart, przepięknych, kochani, o czym za momencik się przekonacie.
Idę do niego na chwilę.
Natomiast na dzień dzisiejszy, kochani, otworzymy dla Was, uwaga, patrzcie na Fabiana. <laughs> Otworzymy dla Was, kochani, po saszetce z tej edycji, żebyście zobaczyli, kochani, jak przepiękne są to karty. Czeka to na Was przy kolejnym naszym odcinku specjalnym. Zobaczymy, czy nam szybciej urośnie pomalutku. Zobaczymy, czy nam szybciej urośnie... Wstrzymaj się, Fabianku, jeszcze. Czy nam szybciej urośnie nasza strona, czy nam szybciej urośnie YouTube, kochani.
Jedna otwarta.
Tak, myśmy jedną otworzyli, żeby zaprezentować widzom, czy na pewno chcą otwierać boks niemiecki. Ja bym w tym momencie właśnie chciał, Łukaszku, wyciągnij sobie te karty. Czekajcie, Gutek. Zapraszam tu, zobaczcie, to już jest otwierana saszetka na naszym kanale. Natomiast chciałbym właśnie pokazać Ci, Łukaszku, jakiego to są kalibru karty. Zobacz, to jest godło Brazylii. Przepięknie mieni się tłoczone.
A to jest to, co ja trafiłem.
Tak, tłoczone godło Brazylii.
Patrz.
Do tego, słuchajcie, zobacz z tyłu na odwrocie. Daj odwrót tej karty, tej Brazylii.
Ja trafiłem.
Nie tego godła. Zobacz, o federacji wszystko, osiągi, adresy, niesamowita karta. Także zobaczcie, kochani, kolejną kartę. Trofeum, jakie było tam do wygrania.
No to jest Puchar Mistrza Świata.
To jest Puchar Mistrzostw Świata i to zobaczcie, pięknie przetłoczone.
Tak.
No, karta z najwyższej półki, kochani. Ona z tej saszetki, tak, i tu jest dokładna data, kto kiedy ten puchar przykleił.
A tu kto zdobył. A tu żeby wpisać
A w 2002 roku trzeba wpisać dokładnie zwycięzcę.
kto zdobędzie.
Teraz proszę zobaczyć, jak wyglądają bazówki.
Mhm.
Acuna to jest chyba urugwajski grajek albo gdzieś tam z Ameryki Południowej. Zobacz z tyłu na metryczce, powinno być. Paragwaj, tak?
Paragwaj.
Paragwaj. Mhm. Piękna, słuchajcie, bazóweczka. Tu macie kolejną do Hon Kima bazóweczkę. Mhm. Rewelacja pełna. Tu masz, zobacz, z Brazylii. Paulista, tak?
Tak. Juninho.
Chodźmy troszkę bliżej tutaj światła. O tak o będzie lepiej, słuchajcie. Tu jest Juninho.
Gucio!
W tym momencie, kochani, mamy Juninho.
Nie, ty będziesz.
Piękna karta.
A ja będę druga.
Tu mamy, kochani,
Valencia. Nie, One Hope.
Wanchope Paulo.
Tu chłopie będzie legenda.
I to jest Costa Rica, kochani.
I teraz uwaga, <clears throat> chłopaki, zobaczymy, komu z was się lepiej trafi. Także częstuję was saszetką, ale pomalutku, to nie są wyścigi. Te karty dokładnie otwieramy jedną i nigdzie się nie spieszymy.
Najpierw jeden. Pomału.
Słuchajcie, tak naprawdę my nawet nie wiemy, czego możemy się tam spodziewać, dlatego że w tej chwili, kochani, wiem tylko jedno, że w każdej saszetce są dwie specjalne karty. Także kto otwiera pierwszy?
I to było to i to.
Powolutku. Jeszcze tak, tu były te dwie karty specjalne. Powiem wam, chłopaki, jeszcze jedną niesamowitą rzecz. W tych kartach jest tylko dwóch Polaków. Jeden z nich to jest naturalizowany czarnoskóry Olisa Bebe.
A drugi?
Ktoś, kto bardzo sporo bramek nam strzelił w trakcie eliminacji i myślę, że on nam mocno pomógł w awansie do tej Korei.
Czekaj, ty!
A drugi jest niespodzianką. Nie powiem wam, chciałbym go trafić. Natomiast jak opowiem ci ciekawostkę, mamy z nim zdjęcie. Mamy z nim zdjęcie.
Ja już wiem kto. Mam powiedzieć?
Tak, powiedz.
Nie, ale ja wam podpowiem, bo to jest mylące.
A na jaką literę?
Na H.
Tak, jest, ale nic więcej nie mówimy, słuchajcie.
Hamalainen.
Jest, mamy.
Hamalainen.
Nie, Hamalainen nie jest Polakiem. Słuchajcie, rozpoczynamy unboxing, Fabianku. Idę do ciebie, dlatego że będziemy, słuchajcie, będziemy powolutku.
Ja za chwilę do niego idę.
Tak?
Ja też jedno?
Zaraz, misiuniu, zobaczymy, dobrze? Słuchajcie, po kolei. Ja cię kręcę, tato, chodź! Słuchaj, nie, powiem ci, wiesz, nie, szału jeszcze nie, ale zaraz musisz zobaczyć, popatrzcie. Najpierw patrzymy, dobra, jest Issa, super, fajnie, natomiast pod spodem jest karta bazowa, ale wiesz, ile radości mi dała? Zaraz zobaczysz.
No?
Figo.
No.
Luis Figo.
A, Figo, no.
Kochani, nieprawdopodobna historia. Myślę, że on również na legendach wyląduje w edycjach Champions League. Facet niesamowitą robotę robi. Słuchajcie, z południowej Afryki mamy Pierre Isse, a tu mamy, słuchajcie, Figo. I teraz już sobie patrz, trafił Luisa Figo. Bardzo lubię tego grajka, słuchajcie. W tym momencie w Realu chyba, tak? Jeszcze coś tam udziela?
Nie, już nie gra Figo, nie.
Grać nie gra, ale w sztabie szkoleniowym.
Udziela się.
Dawaj dalej.
Słuchajcie, Luis Figo, 72 rok, 4 listopad! Czy wy wiecie, że ja jestem 2 listopad? 2 dni jest ode mnie młodszy. No to on małolat.
Trzeci tata.
Ja jestem, słuchajcie, 2 listopad, on jest jak trzeci. Ja jestem 2 listopad, synuś. Oczywiście zapaliłem świeczki i się urodziłem. 4 listopad, kochani, Figo. No pięknie. Ech, no. Super, co tam mamy dalej? Mamy, kochani, Helwega Thomasa. Helweg Thomas z Danii.
Dania.
Z Danii mamy, uwaga.
Rivaldo!
O!
Ja cię kręcę, to jest bazóweczka.
Nie.
To jest, kochani, bazóweczka. Przypominasz sobie?
Tak. Barcelona.
Rivaldo, Roberto Carlos, słuchajcie, to jest postać.
Na koniec.
To jest, tam już słyszałem, że coś się dzieje u chłopaków, słyszałem już na koniec. Piękna karta, kochani, Rivaldo, również 72 rok, tylko że z kwietnia, słuchajcie. Dobry rocznik był ten 72, słuchajcie.
Meksyk.
Mamy godło Meksyku, przepiękne, zobacz. No śliczne są te godła. Coś to jest to przepięknie wykonane, kochani. Dane teleadresowe do Meksyku, kto był prezydentem w tym czasie. 1927 rok, czyli data powstania, słuchajcie, federacji. No tak wygląda Ty będziesz grał z kudełkiem, słyszałem. I uwaga na sam koniec. Co to jest?
Nie wiem właśnie.
Nie wiem właśnie.
Co to jest?
Pokazujesz kamerką, nie pokazujesz kamerą.
Przepraszam, nie pokazuję kamerką. Co to jest? 1962 Chile. Słuchaj, widziałeś, Łukasz? Ty, jakaś karta metryczka.
Pokaż.
Zobacz, jest karta metryczka, tylko nie wiem, słuchaj, zobacz, jest Chile z 62 roku, czyli kto wtedy wygrał? Ktoś w 62?
Ty, to jest jakaś konkretna karta.
Czy to jest? To jest coś właśnie, to jest...
To jest bardzo konkretna karta.
Emblem?
Słuchajcie, my nie mamy zielonego pojmy, co się trafiło. Słuchajcie, ale wiesz co? Czy to się da przeczytać tutaj? To jest karta...
A emblem?
Czekajcie chwileczkę.
Emblem?
Guteczek, nie wariuj, co ty tam już wariujesz? Czego saszetka jest już otwarta?
Otworzyłem.
Ale dlaczego?
Ale czekam.
Ale dlaczego? Nie chcesz się z nami bawić? To oddaj, nie będziesz... No ale dlaczego otworzyłeś?
Poczekaj, nawet.
Nie no, synku, no przecież... No ja rozumiem niecierpliwość, wszyscy jesteśmy niecierpliwi, wszyscy chcemy to zobaczyć, ale no nagrywamy to po to dla naszych widzów, no.
Chyba jest emblem. To chyba jest emblem.
Co to jest emblem? Przeczytaj, co to jest.
To jest jakiś znaczek. Co to jest?
Ale tu nigdzie nie ma tego, na ile się trafia?
Chyba emblem.
Tu jest oficjal emblem. Jedna,
Jedna. Jedna.
Bo to jest to.
A ja.
ale jedna, ona się trafia jedna na całe 140 kart.
Tak.
Słuchajcie, no powiem wam szczerze, nie wiem, co trafiliśmy.
Nie wiem, o co to chodzi.
Jeżeli macie doświadczenie w tej kwestii, to dajcie nam znać, bo Gutek się pali, już by chciał tam wyciągnąć, tak naprawdę nawet nie wie co, bo tak naprawdę my nie znamy tej edycji, kochani.
Ale to jest coś konkretnego.
Będziemy otwierać boksa, obiecujemy wam bardzo.
Tak.
Natomiast chcemy tylko pokazać króciutką zajawkę, co was czeka.
Co to za karta jest?
Natomiast jeżeli ktoś z was ma wiedzę na ten temat, ja bym chciał tylko, żebyś zobaczył, Łukaszku, na pucharze. Zobacz 62 roku, czy Chile było zwycięzcą, czy Chile było zwycięzcą w 62 roku?
Aha. Brazylia.
Czyli może w Chile były mistrzostwa. Mogło tak być, że w 62 roku były w Chile?
Tak.
Czyli w tym momencie w roku w 62 były w Chile i taką kartę dostaliśmy. Także Fabianku, gratuluję saszetki. Jak możesz, mam prośbę, poskładaj je z powrotem, dlatego że a my idziemy, słuchajcie, do Gutka, no, który już nie wytrzymał i nam rozciachał saszetkę. My chcieliśmy, żeby to ciachanie odbyło się jakby historycznie na
Dasz mi coś?
Ja nie znam.
oku kamery, natomiast no, ciężko od niego to wyegzekwować. Jest to raptus niecierpliwiec. Mamy, kochani, tutaj z Żini, z Chin. No, niesamowita historia, nie umiem nic powiedzieć o tym grajku, totalna egzotyka. Tak, poprosimy następną kartę. Mamy kartę. Ho, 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 ho! Mamy Carlosa. Carlos, nie, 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 Bazuwa, ale Carlosa, słuchaj.
Roberto Carlos.
Natomiast Carlos...
Bije.
Carlos, ja myślę, że tak, ale powiem ci, ja mam do niego wielki sentyment. Facet nie dość, że jest lewonożny jak Gutek, to wali właśnie wolne, zawija. Pamiętasz jego słynną bramkę z linii końcowej z akcji z pełnego biegu? Jak zawinął i bramka weszła?
Tak.
Słuchajcie, to było wbrew prawom fizyki.
A widziałeś wolnego Bartezowi strzelił?
Oj, a co poszła to 1,5 metra za bramkę i wróciła, słuchajcie. No to jest właśnie Roberto Carlos, kochani. No rewelacyjny piłkarz. To są dwie bramki, za którego zapamiętamy. Z rzutu wolnego Fabian z 30 metra wali, piła leci, słuchaj, 1,5 metra od bramki i zawraca z powrotem i wchodzi w okno, nie? Miazga. Poproś tatę, żeby ci na YouTube puścił.
I kto bronił?
Barthez, no Francji zawinął taką bramę, tak, Bartezowi.
Już?
A to Barthez, no nie byle kto. Jedziemy z kolejną kartą, słuchajcie.
Co ty to jesz?
Ty, mamy to samo! No co tu się dzieje?
Chile?
Nie, Deutschland 74 rok.
No to były Mistrzostwa Świata wtedy w Niemczech.
No właśnie, ale zobacz, to znowu mamy metryczkę w tym momencie z 74, słuchajcie, z Niemiec.
No jest znaczek jak było.
Czyli widocznie może będą, słuchaj, w tej edycji z wszystkich mistrzostw świata wstecznie z każdego państwa, które organizowało, kochani.
Tak, tak. Wszystkie te emblematy.
No to coś pięknego, kochani.
Piękne karta.
To muszę wam powiedzieć, kochani, że no takie pyszności was czekają w kolejnym boksie.
6. Tata brać?
Guteczku, dawaj kolejną kartę. Ale się dzieje. Słuchaj, mamy... <laughs> Jego chcieliśmy, jego chcieliśmy!
Olisa Bebe!
O, jest!
Jest Oli! Słuchajcie, jego chcieliśmy, patrzcie, druga saszetka, otwieramy Emanuel Olisabebe, Polska. Ale się cieszymy.
Olisa Debe.
Ale się trafiło.
Słuchajcie, tu jeszcze w Panathinaikosie, bo on potem do Panathinaikosu przeszedł z Polonii Warszawa. On w Polonii Warszawa, nie?
Tak?
Dwóch mam, tata, dwóch tych.
Słuchajcie, Manuel Olisabebe, mamy, kochani, w tym momencie naszego reprezentanta Polski.
To nie na H.
No ale nie, no mówiliśmy, że jest dwóch. Jest Olisabebe, a drugi jest na H, bo są dwie karty dwóch Polaków. Misiuniu, następnym razem tatuś obiecuje, bo już się nam kończy karta pamięci. Guteczek otwiera. Uwaga.
Garcia Aspe.
To jest Meksykańczyk, słuchajcie. Tak sobie pomyślałem.
Czemu ty masz 5 kart?
Nie, bo szóstą wyciąga teraz, słuchajcie, uwaga. Co tam na koniec nam zostawiłeś, Gutosławie? Ho, ho, godło.
Paragwaj.
Ale jakie piękne godło Paragwaju, słuchajcie. Jakie przepiękne godło Paragwaju. Paragwaj Liga Football. Ludzie, kochani, no miazga. Wiecie co, zrobimy tak, żeby wszyscy byli pocieszeni. Tuśka, wybieraj sobie jeszcze jedną saszetkę ty. Musimy zobaczyć, kto z was w trójkę będzie miał...
Ja chyba mam na razie najlepiej.
Kto będzie miał najlepszą.
Tak?
Słuchajcie, Fabianku, rozłóż swoje, jak możesz, karty.
Ja czy Fabian?
A my zaraz zobaczymy, co u Pyśki.
Kto ma lepiej? Ja czy Fabian? Ten miał Figo, a ja Carlosa.
Łukaszku, walimy ostatnią saszeteczkę. Nuśka też otwiera. Do końca rozetnij. Nie, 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 nie psuj się. Rozetnij do końca. Do samego końca rozetnij.
A co ona chciała? Aha.
Ok. Pójdzie? Czy pomocy?
Pójdź.
Musisz tak mocniej, z końca Niusia wziąć, wiesz?
Daj. Aha, wiem.
Z końca nożyczek, nie tu, z końca w sensie tam, gdzie grube jest.
Nie. Tak. No.
Jak się kroi, o właśnie tu. Jak najdalej, o właśnie tu się kroi, no.
Super. O, super. I teraz patrzymy, słuchajcie, co wpada Nusi. Kochani, to wszystko zapowiedź tego, co czeka Was na kolejnym naszym filmiku specjalnym.
Po jedne.
Po jednej wyciągamy, pomalutku, Miśku. Mamy, słuchajcie, Samuela Waltera. Z koszulki mi wyglądał na Argentyńczyka i tak jest.
Nie znasz.
Słuchajcie, Argentyna. Pomalutku, Tuśka, pomaluteńku.
Nadia! Nie przeglądaj sama.
Teraz jest Guigu Gianni, czyli mamy w tym momencie, kochani, z Urugwaju.
Ale Nadia trafia ziomków.
Urugwaj, słuchaj, walczył o trzecie miejsce na tych mistrzostwach, jak dobrze pamiętam, tak?
Vieira!
2, 2?
W 2-2, czy nie?
Nadia ma Vieirę.
W którymś roku z Niemcami polegli 3-2 chyba.
Maldini!
Słuchajcie, <laughs> Maldini, Paolo Maldini, pamiętasz? To jest grajek, kochani, to jest...
O.
Ja nie wiem, on teraz chyba trenuje, on trenuje w...
Jego z Microstars jego figurka jest najdroższa.
Nadia trafia to, co ty.
Kochani, figurka z MicroStars Paolo Maldiniego jest absolutnie najdroższa.
Ta czarnej.
Natomiast my w tym momencie, kochani, chcieliśmy Wam pokazać piękną bazówkę. Maldini jest z 68 roku, obecnie jest trenerem.
Vieira.
Patrick Vieira, wow! Kolejna, słuchajcie, niesamowita postać. Słuchajcie, francuski czarnoskóry napastnik.
Nadia, ej! Ten też tego miał.
Ganę? Nie, Meksyko? Miałeś takie same godło? Kochani, no to w tym momencie niesamowita sytuacja. Trzecia saszetka i od razu na powtórce piękne godło meksykańskie. No i na koniec metryczka, słuchaj, z Urugwaju?
Też to! Patrz.
Tak.
I ty też masz z Urugwaju?
Nie.
1930.
Nie.
A, to my mamy pierwsze Mistrzostwa Świata.
Pierwszy, Mistrzostwa Świata.
Tusia, gratuluję, to ty trafiłaś największą historyczną chwilę. Słuchajcie, to w 30 roku w Urugwaju po raz pierwszy jeszcze przed wojną wystartowały no, Mistrzostwa Świata i tak to się z małą przerwą na wojnę toczy do dnia dzisiejszego. Berbeluszki, piątkę. Dziękuję Wam bardzo za odcinek specjalny. Dziękujemy Wam pięknie, widzowie, że byliście z nami. Słuchajcie, no kilka odcinków nam z tego wyszło, ale naprawdę świetny materiał. Nic się nie stało, Fabianku. No, do zobaczenia przy kolejnym specjalu, kiedy będziemy, kochani, razem z Wami otwierać boksa z Korei i Japonii. Natomiast po nadwyżkę saszetek, kochani, zapraszamy. Jeżeli ktoś z Was chce część z tych kart odkupić bądź wymienić, również, kochani, zapraszamy. Pozdrawiamy, Łukaszku, piąteczka. Ciach, do zobaczyska.